Cześć, siemanko, ja jestem Remek, a dzisiaj przetestujemy, kto najdłużej wytrzyma w najcichszym miejscu w Polsce. Pewnie wielu z was było na jakimś koncercie, na imprezie, czy na domówce, gdzie grała głośno muzyka i ogólnie rzecz biorąc dużo się działo. A zastanawialiście się nad tym, jakby to było nie słyszeć nic? Przetestujemy dziś, kto jest największym kozakiem i potrafi opanować swoje emocje, swoje zmysły. Po dziesięciu minutach wyłączamy światło, a wtedy ponoć błędnik zaczyna szaleć. A błędnik, jak pewnie wiecie, odpowiada za równowagę ciała, więc jeśli będziemy chodzić w tej ciemności, możemy się wypierdzielić na ryj. Czego nie zalecamy tutaj. Znajdujemy się dzisiaj w Krakowie, na A G H, w komorze bezechowej na Wydziale Inżynierii Mechanicznej i Robotyki. I to właśnie oni zbudowali takie oto pomieszczenie już w latach siedemdziesiątych. Co bardzo ciekawe, tą komorę otacza pięćset ton betonu.
To jest miejsce, w którym dźwięk mamy w najczystszej postaci.
A remont, który miał miejsce jakiś czas temu, kosztował uczelnię ponad milion złotych. Pomyślelibyście o tym, że był tutaj mierzony dźwięk, który wydaje ślimak?
Tak, jest to tutaj możliwe. <laughs> Bardzo lubimy mierzyć bardzo ciche rzeczy. Udało nam się zmierzyć minus dwa decybele. Nieważne co to jest w tym momencie.
Minus dwa decybele? Co to znaczy?
Tak, czyli trochę ciszej niż my jesteśmy w stanie to zauważyć naszym uchem.
Wow. Ale oczywiście mierzyli też dźwięki innych różnych rzeczy, bardziej standardowych, aż po bolidy.
Czasem ludzie pytają, czy słychać bicie serca po dziesięciu minutach. Zobaczymy, czy usłyszycie, albo czy włosy wam rosną, nie wiem, cokolwiek.
Eo!
Ale
Jakie dziwne!
No, chciałeś echo.
myślałem, że będę mega rozrywkowy tutaj, ale
Ale Marek...
<laughs> Marek już jest rozwalony. A myślicie, że wpadniecie w panikę w tej ciszy kompletnej i ciemności?
ja na, powiem ci, po pierwszym wejściu myślę, że może być tak.
Co jest najciekawsze w ogóle, Marek to jest przekozak, on zawsze wszystko wszędzie ogarnie, ale w takich sytuacjach mam wrażenie, że jesteś mega słaby.
Okej, wjechałeś mnie na ambitę. W tym momencie ja tam wchodzę i się zamykam. Arrivederci.
Temat jest mega gruby, więc należy się łapa w górę pod tym filmem, bo jeśli będzie jej siedemdziesiąt tysięcy, to wybieramy z komentarzy dziesięć osób, które zaprosimy tutaj w grupie, żeby przeżyć to, co my tu dzisiaj przeżyjemy. Bo co innego film, a co innego być tu na żywo. Więc w ogóle dzisiaj załóżcie słuchawki, gdy oglądacie ten film, będziecie mieli o wiele lepszy efekt dźwiękowy.
Więc wbijajcie siedemdziesiąt tysięcy łapek w górę i spośród was wybierzemy dziesięć osób.
Strzelaj subika na tym kanale, jeśli doceniasz moją pracę nad filmami, Thundera pracę nad filmami i lubisz to, co robimy. Więc koniecznie klikaj na dole czerwony guzik. Panie i panowie, sponsorem dzisiejszego odcinka jest Letyshops, czyli serwis cashbackowy, za pomocą którego możecie odzyskać trochę siana z zakupów w internecie. Więc na przykład kupując sobie takiego lapka w Media Expercie, Letyshops, który jest dogadany właśnie z partnerami, ma w tym prowizję i dzieli się tą prowizją z nami. W ten sposób my odzyskujemy trochę hajsu. I co najważniejsze, są to realne pieniądze, które możecie sobie potem przelać na konto bankowe czy na PayPala. Rejestracja w serwisie jest bardzo prosta. Można też zalogować się poprzez Facebooka czy Google'a, więc easy. Po zalogowaniu się instalujemy wtyczkę do naszej przeglądarki. Dzięki temu, robiąc zakupy w internecie na różnych stronach, zobaczymy powiadomienie, które będzie mówiło nam o tym, że Letyshops współpracuje z tym sklepem i mamy tam możliwość pozyskania cashbacku. Letyshops współpracuje z wieloma sklepami, więc na pewno coś się dla was znajdzie. Wbijajcie na link w opisie i korzystajcie. Dobra, banda, gramy w kamień, papier, nożyce, kto jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
O!
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Jak chcesz pierwszy?
O! Marek, kto jest pierwszy?
Trzy,
Trzy, cztery. Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery,
Daj ten papier!
Tak, papier, jesteś pierwszy.
Dobra, trudno.
Gościu z najgorszą psychą idzie pierwszy.
Jaką najgorszą psychą? O czym gadasz? No trzymaj mnie, nie?
Pierwszy, drugi, a my?
A my idziemy razem.
Ej, spoko, zrobimy tak, git, zajebiste. W środku jest kamera, będziemy podglądali tego kogoś, kto jest w danym momencie w środku komory bezechowej. Kamera znajduje się tam, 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 no.
Słyszycie to? Ziobro!
Do tego mamy też mikrofon tu zainstalowany, więc będziemy słyszeli na zewnątrz tego kogoś, kto jest w środku i co mówi. Gotowi?
Trzy, dwa.
Lecimy. Powodzonka.
No dzięki, stary, przyda się.
I uwaga. Start.
Wypuśćcie mnie!
Tu mamy technicznego szefa, y, który nam, z, z, że tak powiem, zainicjował sytuację, gdzie możemy podglądać Marka, słuchać go i zobaczyć, co się po prostu tutaj dzieje z nim.
Słyszycie tę ciszę? Ale fajnie, w końcu nie słyszę Glenca. Ej, słyszycie mnie? O! Kurde, słabo jest krzyczeć, powiem wam szczerze. Yy, myślę też, yy, by nie wprowadzić się w stan medytacji, porozmyślać trochę nad sensem życia.
Przybrał sobie taktykę, że gada do siebie jak, jak dziki.
No.
A właśnie miała być cisza, nie?
Czy, czy jak on tak mówi, to znaczy, że już mu się w głowie pomieszało?
Tak,
Tak, tak.
La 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 la. La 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 la.
To było najcichsze miejsce w Polsce, ale już nie jest, jak Marek szedł.
Jak krzykniecie głośniej, to później tak was w uszy coś uderza. Albo właśnie nic nie uderza. Może to jest ten kłopot. O właśnie. Zróbmy wielokrotność liczby dwa. dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem razy dwa, szesnaście razy dwa, trzydzieści dwa razy szesnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem. Słychać coś? Nie słychać. Słychać? Zrobiłem sobie parę pompek teraz i słyszę cholernie puls. No to leci medytacja. Co? Halo? Ale to widać. Ja pierdziu.
Jeszcze dziesięć sekund światła. On na pewno nie spodziewa się tej godziny. Wyłączamy za chwilę bezpieczniki i będzie kompletna ciemność. Zobaczymy jego reakcję. Trzy, dwa.
O nie! Ale faza. Ja pierdziu.
Ej, on nie był ani przez sekundę cicho, no po prostu non stop nadaje.
Nie, on cały czas gada.
Pierwsza minuta teraz. To był taki szok nagły, ale jest git. Tam, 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 tam.
Jemu siada na psychę.
No.
To on aż tak...
To już nie jest kwestia tego, że kamera i content maker.
On się nie zamyka.
Nie.
On nie potrafi się uciszyć dłużej niż na cztery pięć sekund, tylko to jest maks przerwa.
Widzicie? Ja to mam na mieszkaniu na co dzień. <laughs> Nie ma spokoju.
Że się pisze różne scenariusze, tak? Się pisze różne. Zajebiście się tutaj w takich miejscach myśli, ej. W takich warunkach byłoby świetnie się uczyć. Serio.
osiemnaście minut.
Dobra, mordę w kubeł i lecimy.
To będzie pierwszy moment, kiedy jest tak cicho. Minęło pięć sekund.
Jest, przebił.
Mamy ten pierwszy raz, kiedy pięć sekund jest cicho.
Już nie ma pomysłu, co mówić. Chyba wszystko wykorzystał. Wszystkie swoje głupie teksty, on tak szuka teraz. Co jeszcze miałem tu? Cytaty z <laughs> Asterixa i Obelixa.
Mamy pół godziny. Uważamy, że challenge accepted. Zapalamy światło, zobaczymy jaka reakcja.
E, jeśli chcecie e, skorzystać z takiej na przykład e, atrakcji z komory bezechowej, to albo e, weźcie udział. O, ej! Albo weźcie udział w konkursie, albo zostańcie youtuberami, albo zostańcie studentami A G H, nie? W Krakowie. Chyba za długo tu jestem. Nice.
Marek!
Marek, ty gaduło!
Po trzech latach! Jesteś chory!
Dałeś radę?
Ale to było easy.
Pół godziny wbite. Okej, ściągam zegarek, żeby nie mieć poczucia czasu żadnego. Po dziesięciu minutach wyłączę światło.
Świecił delikatnie. A to było nagłe, ja myślałem, że jakoś uprzedzicie albo coś.
Wbijam do środka. A jak uprzedzić?
No nie wiem, migniecie najpierw.
No zamkniesz drzwi, dopiero wtedy odpalę.
Powodzenia, braciszku.
I zagaszę to światło też szybko.
Trzym się.
Startujemy.
No i zamknięte. Okej, jestem sam.
O kurde, to słychać, to słychać tak bardzo.
Jest jasno. Przez to, że jest e, wizualny e, zmysł zachowany póki co, to jest to dla mnie totalnie git. Ale nic nie słychać. Tylko swoje trampki słyszę, jak chodzę po tym.
Na razie Remek spokojnie przynajmniej do tego podchodzi.
W ogóle bardzo dziwne jest to, jak się słyszy samego siebie, bo dźwięk się nie odbija, dźwięk się nie przemieszcza w taki sposób, jak powinien i to jest strasznie dziwny efekt. Okej, jestem ciekaw jednego testu. Uwaga, będę krzyczał. Eo! Eo! Nie, nie, nie czuję różnicy. A ciekaw jestem, czy dźwig odbija. Eo! No, odbił trochę. Ale efekt! Jo! Spójrzcie, jak to wygląda. Co za kozak. Ej, rzeczywiście, ej, teraz wpadłem w pułapkę Marka. Przez dłuższy czas gadałem. Może też trochę przez kamerę, tak mi się wydaje, ale miałem takie odczucie, że muszę mówić. Mam to wrażenie w tym momencie, że ten sufit na mnie spada. Że on tak idzie w, w nieskończoność, cały czas w moim kierunku się posuwa. Nie mówiąc o tym, że coś mi się w brzuchu dzieje i słyszę co chwilę jakieś przelewanie. <laughs> Trawienie, przelewanie jakichś rzeczy, nie wiem. Nie wiem dlaczego przed wejściem żeśmy coś zjedli, teraz czuję, jak to się tam mieli. W sensie teraz jest wszystko okej. W świetle mógłbym tu spędzić bardzo dużo czasu, ale w ciemności nie wiem.
Trzy, dwa, jeden.
O ja p***. Ej nie no, jest to grube. Jest to grube uczucie. Kompletna czerń. I złapałem się na tym, że mam cały czas oczy otwarte, nie wiem po co.
Widział mnie, jak reagowałem i on teraz za wszelką cenę próbuje zrobić coś innego.
Jasne.
No właśnie niekoniecznie, bo miał siedzieć cicho, a cały czas gada.
Ej dobra, ja chcę błędnik stracić. Wstaję, nie ruszam się i będę... O kurde! Ale dziwne uczucie. Mam wrażenie, że jeszcze uderzyłbym coś w głowę, głową zaraz, że sufit jest nisko, a wcale nie jest. I wiem o tym. Ciekaw jestem, czy dałoby się wywrócić. Stojąc cały czas, poddając się temu efektowi totalnej ciszy i ciemności, w takie lekkie, chwiejne ruchy wchodzę. Nieumyślnie. I w ogóle też cały czas gadam. <laughs> Non stop gadam. Da, zamykam jadaczkę.
To był ka-
Przyjdziemy, a tam Remek tak z skręconym karkiem tak leży.
Jak się skupiłem na ruchu, to nie traciłem tej, tego błędnika. O kurwa, teraz tracę. <laughs> Dobra.
Zobaczymy, czy, czy, czy usłyszy pukanie do drzwi. Harry! Potter!
Słychać pukanie i bardzo, ale to bardzo cichutko głos. Chyba Marka. Nie mam pojęcia, ile czasu minęło. Plus minus dziesięć minut.
E, no.
No, prawie.
E, ma rację, ma rację.
Kurczę, nie jest to dla mnie tak ryjące beret. Mam wrażenie, że Marek ze swoją słabą psychiką jest o wiele słabszy w tym. <laughs> Ale autentycznie myślałem, że to gorzej będę e, przeżywał. Jak się człowiek położy, miałby zamknąć oczy, to zasnąłbym tutaj dość szybko, mam wrażenie. Taka jakaś tam wojskowa metoda jest, że spinasz mięśnie prawej nogi, puszczasz lewej nogi, puszczasz prawej ręki, lewej ręki, głowy, a potem bardzo głęboki i mocny oddech i takie totalne odpuszczanie wszystkiego luzem kompletnie i, i staranie się wyobrazić sobie, że po prostu te kończyny nie istnieją. Plus do tego dochodzi potem wizja. O! Ja pierdzielę! Ja tu o, o śnie gadałem, jak zasypiać szybko. I tylko dokończę. Najgorszym elementem w zasypianiu jest, gdy zaczynasz coś słyszeć i się fiksujesz na tym. Tutaj to nie istnieje.
No fajnie jest, nie? Mi się też podobało.
No, ale...
Nie miałeś trochę mniej gadać niż Marek?
No.
No coś ci nie wyszło to.
A gadałem cały czas? No, gadałem.
Gadałeś, może nie cały czas, ale
Ciszej oczywiście.
Ale tak.
bardzo dużo.
Dużo, ale ciszej.
Głównie, głównie gadałeś.
Dużo, ale jestem tego świadom, że dużo gadałem, bo co chwilę miałem jakieś spostrzeżenia ciekawe.
Ej, o Marek.
I teraz zobaczymy, jak sobie poradzi ta kochana parka tutaj we dwójkę.
Ale jest, nie? No, kochana taka.
Postarajcie się
Tak, ja...
Nie mlaskać.
jak najmniej gadać. Jestem strasznie ciekaw tego, jak to będzie z waszą dwójką. Bardzo.
No dobrze. Też się nie mogę doczekać.
Ja też jestem ciekaw. Ja nie wiem, co tam się będzie działo.
W końcu sami. O, Marek zostaje z nami!
Miłego wypoczynku.
Dobra. Cisza, siadamy, nie gadamy. No, ale ja chciałam tak przodem do siebie.
Aha, super. Poważna rozmowa będzie.
Tak.
Ja bym się położył plecami do siebie, jak już.
No ja też, ja też.
O ile nie rozdzieliłbym się na w ogóle inne miejsce. Zgaśnij to światło.
Zróbmy to.
Kto dłużej wytrzyma?
Dobra.
E, kto przegra? Jest... Pi... O nie!
Czemu już?
Już!
Nie.
Dobra, chodź, całujemy się.
A wyłączyliśmy światło w drugiej minucie około.
Przestań, kurwa!
Ale wada jest, uważam, taka, że siedzą razem w środku. Powinni usiąść na siatce rozszczepieni.
W innych miejscach, nie?
Ale w sumie milutko tu jest.
Wpadli właśnie na pomysł, żeby się rozdzielić, a nie siedzieć razem. I rozdzielają się, żeby poczuć odosobnienie, pomimo tego, że są razem w pomieszczeniu.
Czuję się jak na takiej wycieczce szkolnej i wszyscy muszą iść spać.
A jedna osoba taki glencu ciągle ględzi.
Gdyby nie Wiki, to by tam jeszcze dużo więcej gadał niż ja.
No? No, no nie wiem.
No dobra.
Wychodzisz? Nie strasz mnie, błagam, nie.
Kuba, odezwij się, proszę.
czternaście minut. Wiki siedziała na środku, zaczęła gadać, Glencu nic nie mówił, wstał i zaczął chodzić wokół niej. Mega ciekawy efekt.
Przestań, przestań tak chodzić, szybko nie! Przestań! No głupi jesteś, przestań, przestań, przestań! Odezwij się, błagam cię, odezwij się do mnie normalnie. Kuba, będę zła! Przestań się tak poruszać!
To nie jest bezpieczne.
No.
Nie, jakby teraz krzyknął Glencu dla zabawy, to mam bębenek.
Tak, to miałbyś... No dokładnie. Jak siedzicie w ciszy, to się cofa ten mechanizm obronny ucha ludzkiego, nie?
Uważaj, bo we mnie wejdziesz, siedzę.
Czekaj, czy ty powiedziałeś, że wejdę w ciebie?
Jak ty jesteś blisko! Matko. Dobra, chłopaki, kończmy to, idziemy jeść.
<laughs> Dobre,
Wiki, wyciągaj tą rękę z mych spodni, Wiku! Wyciągaj tą rękę!
Następuje zwolnienie blokady. Aaaa! Gołąbeczki!
Nie patrzymy jeszcze! Jak było?
Ja bardzo przepraszam za moje Nie wiedziałam, że to się przerodzi w pokój strachów.
Ej, ciekawe. Ja, ja.
Było dobrze.
Było git, było git.
Panie i panowie, wbijajcie na Thunderwear i kupujcie plecaki. Są kozackie. Korzystamy, polecamy.